Hej, cześć, witajcie, ja Oes, witam was w pierwszym odcinku nowego Let's Playa, mianowicie Let's Playa z Super Mario Bros. World. Tak, właśnie jesteśmy na kompilacji Super Mario All Stars, które zawiera poprzednie gry z Mario, na przykład, nie wiem, macie pierwszego Mario na NES-a, gdy macie Lost Levels, tylko że oczywiście na amerykańskie standardy, amerykańskiego Mario 2 i Super Mario 3. I my zaczynamy Super Mario World. Tia, gra na Super Nintendo. Jest to też chyba pierwsza gra. Dobra, nowy świat weźmy. Pierwsza gra, którą nagrywam na SNES-a. Dobra. Dobra. Tutaj oczywiście Mario musi sobie pokazać jakieś umiejętności. No i oczywiście co? Bierzemy Player One, bo oczywiście wiadomo, jestem Forever Alone i gram samemu. <laughs> Dobra, witamy na dinozaurowej wyspie. To jest bardzo dziwne miejsce. Znajdź księżniczkę Toadstool. Zaginęła ponownie. Prawdopodobnie znowu przez Bowsera. Jej. No i oczywiście dobra, idziemy do domku Yoshiego, czyli naszego nowego bohatera, pomagiera, który będzie nam pomagał tutaj w wielu aspektach. Dobra, to jest jego domek dziwny. Dobra. Tak, dostajemy nowe umiejętności. Hello, sorry, sorry za to, że mnie nie ma teraz w domu, ale idę uratować moich przyjaciół przed Bowserem Yoshi. No i cóż, no nic tu po nas. Typa nie ma, my mu wbijamy na chatę. Dobra, oczywiście idziemy do Yoshi's Island 1. Dobra, i dobra. No i zaczynamy prawdziwego Super Mario, ten Super Mario Bros. Super Mario Bros. Dobra, i tutaj dostajemy taką otóż monety. O! Giniemy na samym starcie. Ale no, hej, hej, to jest pierwszy poziom. Tutaj nie może być aż tak trudno, no nie może być tak trudno, bo serio, nie, drugi, nie, dwie śmierci na pierwszym świecie, ale do trzech razy sztuka. O, i już i są jakieś postępy już. O. Okej, dobra. Nie, teraz już serio możemy zaczynać. Dobra, jeden już pokonany. Dobra, jeden typ pokonany, tylko jak pokonać tego Bullet Billa? O, dobra, mam pomysł. Mogliśmy to po prostu przeczekać. Aha. O, dobra, grzybek. Dobra, już możemy... Już nie jesteśmy kurduplem, jak w filmie o Marianie. No i cyk, cyk.
Dobra, kolejna smocza moneta. O! Grzybek. Ktoś nam tutaj rzucił. Pewnie chcą, żebyśmy wpadli jakieś nałogi. Dobra, żeby podskoczyć wyżej, musimy użyć B. Kurde, klawisz B. No i oczywiście możemy też, o, rozwalić to wszystko i chodźmy do rury. Bo w rurze są monetki. A monetki to też życie. Z reguły. Dobra. Pewnie przeszliśmy tam jakiś kawałek poziomu. Ło! No duży. Nie, dobra, tutaj. Nie, tutaj dobry jakiś komunikatek. Dobra, czyli mamy checkpointa jakiegoś. Dobra, kolejna monetka smocza. W sumie nie wiem, czy coś nam dają te monety, ale... O! Nie tym razem Bullet Bill. Za którymś tam razem. Okej. Tutaj są jakieś tutaj takie bloki. I one polegają na tym, że chyba po jakimś czasie tutaj po prostu... Ło! Prawie zginął. Po jakimś czasie się tutaj po prostu pojawi taki motyw, że będziemy mogli na przykład... O. Super, no i nie znajdę znajdźki. Znaczy po jakimś czasie tam się będą pojawiać bloki, to będzie na trzecim poziomie takie ułatwienie, dobra. O! Czym ty typie jesteś? Dobra. Clear! Curse. Dobra, no i w sumie mamy one-upka. I teraz tak, od razu udamy się tutaj. A tuż po co tutaj? Bo po prostu tutaj będzie takie tam małe ułatwienie. Dobra, jakiś tutaj dziwny checkpoincik. Dobra, jeszcze tylko sprawdzę. Nie, to się chyba na pewno nagrywa. I bo uwaga, jeżeli wejdziemy tutaj, to wow, ile monet, aż można dostać oczopląsu. No i tak, tutaj sobie możemy nie nabyć żyć, a żyć. No nic, nie ma tego za dużo, znaczy dużo. 72 monety mamy. No. I dobra, tutaj jakiś kolejny dziwny, tutaj coś, korytarz w tych dziwnych barwach. Dobra, użyjmy tego. I tutaj mamy tak, że teraz te bloczki się zmieniają w takie wykrzykniki. Świetnie, przyda mi się to w życiu. My honest reaction.
No i co? No i teraz... No i teraz te bloczki się rozsypały po inne poziomy. Continue i zapisz. Bo tak, bo w tej grze wprowadzono w końcu zapisy, co mnie bardzo cieszy. Chociaż nie wiem, czy wiecie, ale w Super Mario Bros. 1 dało się zapisywać grę. I to mnie naprawdę nieźle zdziwiło. Dobra. I to jest akurat mój pierwszy level, jaki grałem w Super Mario Bros. World. A to do czego? O, właśnie tutaj się pojawił ten bloczek. No to po prostu myślałem, że to jakiegoś wielkiego znaczenia nie ma. O! I mamy Yoshiego! Uwolniliśmy go i on będzie się wykluwał z takich jajek i on po prostu będzie żarł wszystko. Ale nie możemy z niego schodzić. O. Y on to wszystko je. Okej, okej, okej. Dobra, jeszcze... O, możemy tak na przykład się pozbyć typów. Ale nie, tutaj będzie taki jakiś pseudo-bully. O, właśnie o tym mówiłem. Dobra, nie sięgnę tej monety. Z nim trochę tak ciężko o jakąś tam większą śmierć. Czy śmierć, trudno go jakoś pokonać. Dobra, i one-upek będzie. Super, odzyskaliśmy to, co straciliśmy. Dobra. Z tym Yoshim to jest naprawdę bardzo taka... Znaczy, no, Yoshi to jest naprawdę niezły kumpel. To jest nasza morda. Prawdziwy pieseł. Znaczy w sumie no. Dobra. O, i tutaj dosłownie, tutaj się... Yoshi, gdzie ty? Wracaj! A no i oczywiście wiadomo, że to jest dinozaur. Dobra, tutaj będzie może jakiś skrócik. Co tutaj mamy? Dobra, jakieś miejsce. Dobra, tam... Znaczy tutaj są jakieś tutaj... Pewnie można tutaj sobie nabić jakieś tam żyćka, grzybki. O! Miam, miam. O nie, znowu ty. Dobra. I jest to, mamy level ukończony i mamy szóste życie. Szklankę walłem. <laughs> No. No i dobra, mamy kolejne miejsce, gdzie możemy przejść. I dobra, po co ja z ciebie, Yoshi, schodzę, powiedz mi.
Dobra. I tutaj jest tak w Mario 3, czyli że po prostu nam tutaj będzie do ekwipunku wpadać na przykład te grzyby i w odpowiednim czasie możemy, po prostu one nam wypadną i dostaniemy przez to po prostu ten, co ja chciałem powiedzieć, no. Po prostu one nam będą wypadać w odpowiednich momentach, czyli na przykład jeżeli stracimy wysokość, to wtedy dostaniemy grzyba i się powiększymy. I w ogóle w sumie idealnie się złożyło, że ten let's play jest, bo niedawno byłem na Super Mario Film. Pojawi się za niedługo recenzja, czy tam jakieś tam moje opinie. O, grzybek. Nie, to nie jest grzybek, tylko kwiatek, który dostał oczy. Znaczy nie, chyba w pierwszym Mario też miał oczy, ale... O! Ojeny, no. Ale przynajmniej nie mamy tak źle. Mamy 7 żyć i no mogło być gorzej, no mogło być gorzej. Plus jesteśmy już takim po jakimś czasie tutaj minęło to, więc... Dobra, a tam jest... A zresztą tutaj jest grzybek. Ale zobaczcie, jak to jest chamsko postawione. O mały włos by spadł. I, znaczy nie, tam nie ma bloków żadnych, więc no byśmy go nie schwytali. Znaczy mamy grzybek w ekwipunku, ale on tam wypadnie dopiero w odpowiednich momentach. Okej. Dobra, to jest kolejna platforma. I co? No i dobra. Mamy to. Przeszliśmy kolejny level. No tak. Jedno życie na nim straciliśmy, ale dobra. Okej, będzie poziom teraz wodny. No. O, kwiatek to się przyda akurat na poziomach wodnych.
Dobra. Skróćmy sobie drogę. Okej, dobra, to jest ten przeciwnik. Nie wiem, jak go pokonywać. No bo jak w niego... O! Widać właśnie grzybek mi wypadł. Właśnie tak to działa mniej więcej. Dobra. Dobra, tutaj nie będzie grzyba, bo będą monety. Bo przeszłem tam parę poziomów już na początku. Dobra. Ale muzyka w tej... A nie, muzyka tutaj jest bardzo piękna. Dobra, spadła. O! Gwiazda. Dobrze, że nie gwiazda sowiecka. Ej, czy widzieliście to? Migaliśmy przez chwilę na zielono, jak Luigi. Ejeny. No. Dobra, może za pierwszym razem nie poszło, ale za drugim. A może teraz sobie daruję przejście tej rury, tylko po prostu pójdę normalną drogą. No nie doskoczymy. Dobra, teraz jesteśmy nieśmiertelni, bo... No, znaczy nieśmiertelni, no bo to akurat znamy już z pierwszej gry Mario, ale no. Teraz z tym kopnięciem ogniowym. A i grzybek stracony, ale przynajmniej klatki nieśmiertelności idealnie wykorzystane. Dobra, co to tam płynie jeszcze rozgwiazdą? O, widzieliście? Prąd. Prąd wsteczny, dobra. No. Jej! Jeszcze trochę i pewnie będzie kolejne życie. No i co? No i został nam boss. Musimy teraz pokonać bossa. I potem się skończy odcinek, dobra. Kto tu tak panu to tak spierdolił? Dobra, okej. Tutaj po prostu... Znaczy nie będę włączał tych komunikatów, bo po pierwsze, no wiadomo, nie chce mi się tłumaczyć po angielsku. A po drugie, no jakoś tutaj nie jest jakoś wielce trudno. Dobra. Tutaj jest jakiś tutaj przycisk.
Okej, tutaj mnie nie było. Okej. Strącony. Dobra. Z tym... Dobra, super. Że też Mario się nie boi. Dobra. O! A, bo jeszcze jeżeli przejdziemy przez takie coś, to dostaniemy też dużego Mariana. O! Dobra. Super, kwiatek. To on się przyda. Spore. I co tutaj? Kim ty kurde jesteś? Zapomniałem twojego imienia, ale wiem, że już cię nie lubię. No, nie lubię cię. O, ale cieszy mnie to, że nie musimy teraz tak od razu przechodzić. A poza tym dostaniemy jeszcze grzybek, więc spoko. Dobra, tutaj będzie, no, tutaj będzie zgniatanie. Dobra. On wygląda jak taki typowy nerd. Dobra, za drugim razem. No i Player Mario.
A teraz pobawimy się firmę do demolowania, czyli wysadzimy ten zamek. No, tam gdzie mówił Stonoga, no. No i hej, a nie, on chyba nazywał Iggy, no, Iggy Koopa. Czy to kolejne jakieś dziecko Bowsera? Nie wiem. Peach, Bowser, co wy tam robicie? Ale dobra. Pierwsza wyspa ukończona i cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach Super Mario Bros. World, no. Elo, cześć, siemanko.